I dlatego odszedłeś, ponieważ nie pamiętałeś o sobie. Jeżeli żyjemy, to jest ziarno rzucone w ziemię. To jest błogosławieństwo, bo głupim się zdawało, że umarł. To potrzebne było męczeństwo. Czy Polak nie może żyć, żeby kochać i zwyciężać? I to jest nasz orędownik, mój brat i przyjaciel, nasz wszystkich ojciec. To jest zadanie, które stoi dzisiaj i stąd wołamy za przyczyną księdza Jerzego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Ksiądz prymas tysiąclecia wciąż wołał: jeżeli kiedykolwiek wyjdę z ludźmi na ulicę, to zawsze pierwszy, żeby osłaniać. A jeżeli gdzieś bym dyrygował ludźmi, a sam pierwszy nie wyszedł, to nigdy ich nie wyprowadzę. Jest jakaś mądrość budowana na prawdzie i miłości.
Święty Józefie, módl się za nami. Święty Jerzy, módl się za nami. Święty Jerzy, módl się za nami. Nie mamy wątpliwości, czy był święty Jerzy, czy nie był, bo niektórzy mieli wątpliwości, mówili, że to jest legenda o świętym Jerzy, a ja już wiem, że to nie jest legenda, kochani. Ja już wiem, że to nie jest legenda.
No nie, to ja...
Stoimy na straży solidarności umysłów i serc. Ty, który widzisz Boga twarzą w twarz, umęczony, ale zmartwychwstały, prowadź nas w duchu Bożej Ewangelii.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zwyciężyłeś, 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 zwyciężyłeś.
Zwyciężaj!
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Przepraszam. Przepraszam. Proszę się usiąść. Proszę.
Delegacja ze Skierbieszowa, województwo Zamość. Delegacja Morskiego Liceum Zawodowego w Gdańsku. Delegacja Rolników Ziemi Wielkopolskiej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleb nasz powszedni daj nam dzisiaj, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas
Stajemy przed trumną zamordowanego kapłana Jerzego Popiełuszki. Jego śmierć odbiła się szerokim echem w całym świecie. Poruszyła sumienia w wielu narodach. Wiele rozgłośni radiowych na całym świecie w nawiązaniu do gwałtu zadanego życiu księdza Popiełuszki wyraziło jednoznacznie potępiający stosunek do wszelkich aktów gwałtu, przemocy i terroryzmu i określiło potrzebę humanistycznych postaw wśród społeczeństw.
Stojąc przed trumną kapłana ofiary zamachu, pragniemy nasz ból żałobny odnieść do Boga i całą naszą postawę wyrazić w modlitwie. A więc zagłębiamy się w samą obecność krzyża, która w tajemnicy Eucharystii przybliża nam niezwykłe wymiary odkupienia. My, biskupi i kapłani, w akcie sprawowania ofiary mszy świętej oddajemy ciało naszego konfratra ziemi, zaś jego kapłańską duszę oddajemy na wieczną komunię z Jezusem Chrystusem w uczcie niebieskiej. Przez Jezusa Chrystusa, najwyższego i wiecznego kapłana, który przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą i zmartwychwstając przywrócił nam życie, błagajmy Boga.
Zgodnie z nauką i tym wszystkim, co głosił ksiądz Jerzy, wiemy, że dziś żąda i prosi, żebyśmy pokazali, co z jego lekcji zostało. Dziś jako chrześcijanie mamy pokazać wszystkie nasze cechy chrześcijańskie. Trudno w słowach oddać uczucie bólu i krzywdy, z jakim żegnamy dziś księdza Jerzego. Zachowamy na zawsze pamięć o księdzu Jerzym, o jego nauczaniu, o jego służbie.
Żegnamy Cię w skupieniu, godnością i z nadzieją na sprawiedliwy pokój społeczny w ojczyźnie naszej. Spoczywaj w pokoju, Solidarność żyje, bo Ty oddałeś za nią swoje życie.
Promienny Chryste boski Zbawicielu, jedyne światło, które jest na zmierzchu. Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbawionych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego.
My składamy Jego ciało w grobie, Ty przyjmij Jego duszę do nieba przez Chrystusa Pana naszego.
Boże, coś
Nie wiem, dlaczego nagrywamy. Nie, co to teraz? To trzeba przyjść po jednym kamieniu, żeby zrobić symboliczną mogiłę.
Na pewno nie nasze, chyba nie.